Dzisiaj ułożymy sobie draft, w którym każdy zawodnik będzie musiał być z innej narodowości, nie tylko w pierwszym składzie, również na ławce i na rezerwie. Więc postaramy się to zrobić, jeżeli nam się nie uda, trudno, nie będziemy mogli użyć tych piłkarzy, którzy się będą powtarzać. Zapraszam do oglądania. Wydaję piętnaście tysięcy na draft, no już tak naprawdę prawie we wrześniu. I co? Jestem ciekaw, czy to się zwróci. Wybieramy formację trzy trzy dwa jeden i zobaczmy na kapitana. I nie wygląda to dobrze. I troszkę zaskoczę, bo wybiorę Rakiticia, żeby nie blokować innych narodowości. Przejdźmy do napastnika, może tutaj będzie już ktoś ciekawszy. Chyba wybiorę Figo, bo jakoś Dzeko nie, nie mam zamiaru grać ani Wollerem, więc mamy Luisa Figo. I naszym ostatnim piłkarzem ofensywnym, kurczę, no Puskas, on byłby dobry pod to wyzwanie, ale chyba biorę Cruyffa. W środku pola zobaczmy. No chyba jestem zmuszony wziąć Niemca i będzie to raczej Goretzka, tak jest. A obok niego Uribe, no niby ma fajne statystyki i Kolumbia, więc okej. I trzecim pomocnikiem, no raczej De Bruyne, bez zastanowienia się. Na lewej obronie Davis, dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt cztery, jaki dziewięćdziesiąt, co ja gadam. Na środku obrony może będzie też ktoś ciekawy, pan ze Słowacji, no raczej nim nie będę grał. Obok niego Alaba, niech będzie. A na prawej obronie Moliny jeszcze nie wezmę, może będzie jakiś fajny Messi, więc chyba raczej weźmiemy Carvajala. Posza też nie mógł wybrać. Anglii też nie chcę sobie jeszcze blokować, więc bierzemy Carvajala. I na bramce, zobaczmy, jest ok, Savic, on jest wysoki i Serbia raczej nam się nie powtórzy. Alissona tutaj, no nie, nie wybieram go, bierzemy Savicia. I drugim bramkarzem będzie Trubin. Tutaj raczej Bensebaini, Zinchenki już nie mogę wybrać. A Klausa jeszcze, no Francję jeszcze zostawię. Ok, tutaj Brazylię muszę już wybrać. Mamy Bremera na środek obrony. A tutaj, no i chyba Grifo, nie będę blokować jeszcze tych narodowości. Tak jest, Grifo, bierzemy go. A tutaj Okocze, kurczę, nawet się nie zastanawiam, bardzo fajny zawodnik. O, i w końcu mamy tego Messiego, nie jest to Futties, ale bierzemy. No i zaczyna się też robić problem w ofensywie, bo mamy za dużo piłkarzy. No i Donovan, to jest kolejna fajna narodowość i świetnie wyglądająca karta. No tutaj raczej Sanchez, no albo Bailey, ale bierzemy Sancheza. A obok niego będzie do wyboru Silas albo Sadik. Di Lorenzo nie będę brał, bo nie mogę, więc bierzemy Silasa. Okej, mamy Dybala i Rashforda. Dybali już nie mogę wybrać, więc bierzemy oczywiście Rashforda. No i kolejny napastnik. W kolejnym wyborze mamy MacArthur albo ba Baliu. Bierzemy Baliu. No i w ostatnim wyborze nam się trafiło tak, że już niestety duplikuje nam się narodowość, więc no nie będziemy mogli użyć tej karty, jakoś nie będę żałował, ale no szkoda, że nie udało się zrobić każdego z innej, ale tylko jedna się powtarza. Tak wygląda nasz skład, lecimy do pierwszej rundy.
Zobaczmy, z kim zagramy. Co tam robi Davidson na środku obrony? Bardzo ofensywny skład. No i gość nie ma środkowego obrońcy, trzeba to wykorzystać. Mam nadzieję, że to wykorzystamy i przejdziemy do drugiej rundy. Jest piłka do Donovana. Donovan jeden zero. Rashford, spróbujmy po ziemi delikatnie. dwa do zera w piątej minucie. Donovan z karnego, podcinka w prawy górny róg. Messi. Jest Donovan po ziemi cztery do zera w szesnastej minucie. Messi, Donovan, a podrzućmy tą piłkę. De Bruyne z przewrotki na pięć do zera. Donovan. Spróbujmy, o, jeszcze podrzuciłem i mamy gola. Kurczę, nie, troszeczkę się zagubiłem, nudny jest troszeczkę ten mecz, ale gol to gol, sześć zero. I mamy rage quit, przechodzimy do drugiej rundy. Ale pomiędzy meczami będziemy otwierać też paczki dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus, bo wróciły w końcu po tej przerwie jednodniowej. W pierwszej paczce mamy Niemca i będzie to Brandt. A w środku, no niestety nic ciekawego. Druga paczka i to będzie Egipt i to będzie Mohamed Salah, którego w końcu trafiam, no w końcu, no, tyle na niego czekałem. Wiem, że ta karta warta pięćdziesiąt tysięcy, ale w końcu go mamy. Bez duplikatu swoją drogą, wow. Argentyna napastnik. To nigdy nie jest Messi. To nigdy nie jest Messi, a w środku nic. Dobra, zobaczmy na skład drugiego rywala. No są tutaj niezłe karty, Alo Vairan, no i Rokocza. Oj, piłka się odbija pod nogi Rashforda, spróbujmy zejść na prawą nogę, fineska po długim i gol, jeden do zera. Messi, Rashford, Donovan z przewrotki, no nie, nie ma gola niestety. Ale mamy rzut rożny, spróbujmy zagrać na przedpole, kto tam stoi, to jest chyba Okocha. On powinien potrafić uderzyć i strzela, to jest dwa do zera, piękny gol Okoczy. Okej. Naprawdę dobrze zaczynamy ten mecz. Messi, Messi, trzy do zera. I Al-Owairan strzela bramkę honorową. Rashford wjeżdża w pole karne cztery do jednego. Oj, ależ się bawią, grają górą. Jest Donovan i... No i to nie jest... Ale to jest rzut karny, to nie jest gola, to jest rzut karny. Nie wiem, co tam się do końca stało. Spróbujmy tak jak w poprzednim meczu, podcinka w prawy górny róg. Piękny strzał Donovan. Al-Owairan, oj, ale się odbiła ta piłka, Al-Owairan i mamy cztery do dwóch niestety. Al-Owairan do Gullita. Ej, bo to się zaczyna robić niebezpiecznie, to już jest tylko jedna bramka różnicy. Rashford. Rashford po długim i mamy pięć do trzech.
Już powinniśmy to utrzymać. Donovan. Donovan, po prostu uderzmy po długim, tak samo jak Rashfordem. Mamy sześć do trzech, już nikt nam tego nie zabierze. De Bruyne, widziałem, że wychodził bramkarzem. Niestety obok bramki, ale to byłby ładny gol. Ale przechodzimy do kolejnej rundy, wygrywamy ten mecz. Bez żadnych problemów. Czas na kolejną porcję paczek, dziesięć razy osiemdziesiąt pięć plus, no liczymy na jakieś karty Futties, no bo mamy taki okres FIFA, że przydałoby się je potrafiać. Mamy też Tegena, a w środku nie mamy nic. W kolejnej paczce Guimaraes, czyli nic. No i zobaczmy na skład. O, czy ja wszedłem na pewno do draftu? Kurczę, mam wrażenie, że mogłem wejść do Rivalsa, bo, do Rivalsów, bo ten skład wygląda całkiem nieźle, ale nie, ja mam tutaj Messiego i Rashforda, to jest draft. Gość ma całkiem niezły draft, więc trzeba się tutaj przyłożyć. Okocha do Messiego, Messi, Rashford, Donovan i jeszcze raz. Dużo szczęścia, ale gol to gol, jeden zero. O, świetne przyjęcie Donovana, spróbujmy tam do Rashforda zagrać. Rashford mimo bramkarza i mamy dwa do zera. Marcus Rashford strzela. Piłka do Gullita, zbyt łatwo to przeszło i to, no jeszcze, jeszcze wcinką, kurczę, zrobił mnie tutaj dwa do jednego. Messi, jest Rashford. Oj, świetny McGilly spin po długim. Piękny gol i to chyba będzie rage quit? Tak jest. Mamy finał draftu. Dobra, może przed finałem coś lepszego poleci, na pewno nie jako pierwszy, bo Akpom to nie jest nic specjalnego. Może w środku? No niestety nie. I tutaj tak samo nie. Zagrajmy ten finał. No i no, już widzę, że przypadkiem pominąłem skład już automatycznie, ale tam był Varane, Maldini, Martinez, De Bruyne, De Bruyne uderzmy po długim. I to jest jeden zero w dziesiątej minucie. Świetny początek. Piłka do Rashforda. Wiesz, takim bramkarzem i się udało. dwa do zera w trzydziestej dziewiątej minucie. Martial. Oj, ależ się ładnie obrócił Cherki. I strzela na bramkę kontaktową. Niedobrze. Oj, oj, kurczę, no i wjeżdża nam do bramki tak naprawdę Donovan. dwa do dwóch. Szkoda, no bo mieliśmy ten mecz pod kontrolą. Rashford, Rashford, to świetnie się obrócił. Rashford, to nie, jak on może to obronić? Rashford, jak ty możesz też tego nie trafić, no. Messi, Messi, jest Donovan, Donovan! No nie wierzę, przecież to była pusta bramka, się tak przesunął, wystarczyło w bramkę trafić, a nie w przeciwnika, no kurde, no. Messi, Messi, oj widzę, tam wbiega Donovan i to jest pusta bramka, no nie, drugi raz Donovan, drugi raz nie trafiasz na pustą bramkę w tym meczu, no. I dalej mamy remis. Donovan u przeciwnika, no trafia, no mój dwa razy nie trafił na pustą, nie, nie rozumiem tego, jeszcze Greedy robi, no niewiarygodne to jest po prostu.
No to będzie ostatnia akcja, jeżeli chcemy strzelić gola, to musimy teraz. Świetna piłka do De Bruyne, De Bruyne! To jest sam na sam. Czy strzelić? Spróbujmy z fałsza po długim. Tak jest, mamy trzy do trzech. Troszkę ulga dla mnie, ale no trzeba to wygrać w dogrywce. Donovan Rashford to świetnie przedłużył do Messiego. Messi, na co ty czekasz, człowieku? Trzeci raz w tym meczu nie trafia na pustą bramkę. Mój zawodnik no psuje mi tą sytuację, no nie wierzę w to. Cherki, Martial. No i Martial potrafi strzelić na pustą. Tym się różnimy z przeciwnikiem, że jego piłkarze strzelają na pustą bramkę. Niestety, taka prawda. Mbappé pięć trzy po meczu. Niestety po meczu. Nie, co, co to w ogóle za piłki przechodzą? Co to jest? No i znowu na pustą bramkę nastrzelił. Wiecie co, ja po prostu wyjdę z tego meczu, bo to jest nieporozumienie jakieś. No nie chce mi się, tak, tak mi się nie chce grać przez takie sytuacje. No, trzy wygrane. Zobaczmy, jakie będą nagrody. No, dwie paczka za dwadzieścia pięć i za piętnaście. No, kilku złotych zawodników dostanę. Może jakiś toc wpadnie, byłoby fajnie, ale w pierwszej nic nie ma. A w drugiej tak samo nic nie ma. Draft nam się nie zwrócił. Dobra, otwórzmy jeszcze do końca te paczki dziesięć razy osiem pięć plus. Może tutaj chociaż gra nam coś wynagrodzi za te nietrafione sytuacje. Ben Yedder, a w środku znowu nic. W kolejnej paczce też nic. No i otwórzmy ostatnią. To by było też na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, suba. No i do usłyszenia. W tej paczce jest Guimaraes. A w środku czy będzie coś ciekawego? Jasne, że nie. Do zobaczenia. Cześć.